Moi drodzy, dzisiaj ciążowy brzuszek, nasza skóra w okresie ciąży. No, sam okres ciąży to wspaniały czas, kiedy spodziewamy się przyjścia na świat naszego wymarzonego dzidziusia, no ale dla naszego organizmu, umówmy się, jest to ogromny challenge. Tak naprawdę cały okres ciąży, czyli zmiany hormonalne, wszystko to, co dzieje się z naszym organizmem, no i oczywiście rozciągająca się skóra, szczególnie w okolicy piersi oraz brzucha, bardzo często predysponuje do powstania rozstępów, swędzenia skóry i potem do dużego problemu estetycznego, kiedy po porodzie brzuch zaczyna się obkurczać i skóra bardzo często wisi. Co z tym zrobić? Przede wszystkim, moi drodzy, dbajmy o kondycję i odpowiednie ukrwienie naszego brzuszka. Czyli warto pamiętać o tym, jeżeli oczywiście kondycja zdrowia Wam na to pozwala, żeby podczas kąpieli codziennie masować sobie okolice brzuszka, okolice piersi oraz uda i pośladki. Na przykład szorstką gąbką bądź delikatnym suchym szczotkowaniem. Wiadomo, że tutaj ze względu na fakt, że naczynka są bardzo delikatne i bardzo kruche w tym okresie, też nie przesadzać. Tutaj akurat nadgorliwość wcale nie jest wskazana, ale delikatne pobudzanie skóry właśnie szorstką gąbką przede wszystkim sprawi, że będzie ona lepiej ukrwiona, lepiej dotleniona. Kolejnym etapem jest odpowiednie nawilżanie i pielęgnacja skóry na co dzień. Tutaj nie wolno nam o tym zapominać, ponieważ z jednej strony wprawdzie genetyka i skłonności do powstawania rozstępów mogą przyczynić się bardzo mocno do większego prawdopodobieństwa ich powstawania, ale odpowiednie nawilżanie, odpowiednia pielęgnacja skóry w dużym stopniu zapobiegnie wszelkiego rodzaju mankamentom, jakie powstają właśnie w okresie ciąży i szczególnie w tych ostatnich miesiącach, kiedy brzuszek rośnie bardziej, dzieciątko rozwija się i rośnie w bardzo szybkim tempie. Tutaj świetnie sprawdza się również nasze masło do ciała Giny Beauty. Dlaczego? Dlatego, że w okresie pielęgnacji skóry, właśnie w okresie ciąży, przede wszystkim zwracamy uwagę na to, aby kosmetyk, którego używamy, nie zawierał dużej ilości konserwantów ani perfum, które mogą dodatkowo nas uczulić i wywołać jakieś reakcje alergiczne. Druga sprawa, składniki takie, które działają jak emolienty, odbudowują płaszcz hydrolipidowy skóry, zatrzymują wodę w naszym organizmie czy w naszej skórze. Przede wszystkim są to składniki takie jak olej kokosowy, jak wosk pszczeli, jak masełko shea, jak olej z mango czy olej z awokado. Są to wszystko te elementy i substancje, które z jednej strony stworzą okluzję na skórze, z drugiej strony zapobiegną ucieczce wody z naszej skóry i przede wszystkim będą stymulowały te procesy regeneracji, czyli zapobiegamy temu odczuciu swędzenia skóry, zapobiegamy powstawaniu rozstępów oraz dyskomfortu wynikającego z bardzo szybkiego rozciągania się skóry. Pamiętajmy o tym codziennie, a o masełko możecie spokojnie zapytać w Waszym gabinecie kosmetycznym, szkole rodzenia oraz u Waszego fizjoterapeuty uroginekologicznego.